Młyn Klekotki to siedemnastowieczny odrestaurowany młyn wodny. Obiekt powstał z myślą o tych, którzy ponad wszystko cenią sobie wysoki standard, wyjątkowe wnętrza, ciszę i piękno przyrody. Jest to bez wątpienia jedna z ciekawszych propozycji rekreacyjnych na tym terenie. Idealne dla tych, którzy chcą uciec od codzienności. Na gości czeka kameralny gabinet spa z cudownymi kąpielami ziołowymi, bogatą gamą masaży, gorącymi kamieniami bazaltowymi, stemplami ziołowymi, solami z Morza Martwego i czekoladowym. W ofercie ponadto kąpiele ziołowe według pór roku, kwiatoterapia Bacha, a także kąpiel w saunie suchej i parowej z aromaterapią i w gorącym jacuzzi zewnętrznym. To miejsce, które pozwoli zapomnieć o zgiełku miasta, zregenerować siły i odpocząć. Otoczenie lasów i jezior gwarantuje ciszę, świeże powietrze i niepowtarzalny klimat. Na gości czeka wyśmienita kuchnia ze specjalnościami z ryb słodkowodnych i dziczyzny, staropolskich dań i współczesnej kuchni światowej. Dopełnieniem luksusowego odpoczynku w atmosferze spa są oryginalne dania oraz potrawy w hotelowych restauracjach. Efektownie urządzone wnętrza, wyjątkowa atmosfera oraz smak znakomitych potraw sprawią, że odwiedzicie ją Państwo zapewne nie jeden raz. W ofercie także degustacje miodu i wyrobów pszczelarskich oraz degustacje win z całego świata w stylowej młyńskiej piwnicy. Młyn Klekotki, oferujący trzydzieści pięć pokoi oraz siedem apartamentów o wysokim standardzie. Hotel oferuje pełen zakres usług związanych z organizacją wszelkiego rodzaju spotkań, konferencji, sympozjów i szkoleń. Młyn Klekotki. Zapewniamy, że to niezwykłe miejsce pozostanie na długo w Państwa pamięci.